Ho, ho, ho! Witajcie na moim kanale. Dzisiaj premiera zdrapki 200 tysięcy od Mikołaja. Ho, ho, ho. Czy sypnie coś Mikołaj, czy nie sypnie? <clears throat> Do tego keno. W końcu wysłałem standard 5 liczb na 5 losowań z mnożnikiem. <clears throat> Sprawdzimy sobie też. Ach, może keno na początek. Co tam będzie leżeć? Dobra. Zakupiłem 6 zdrapeczek po 5 zł, wydane 30. Do tego keno za 20, czyli mamy 5 dyszek. I zobaczymy, co tu się wydarzy. <clears throat> Szykujemy sobie keno 5 liczb, jakie to jest 79 do 83. Numery losowania 79, 83. Dobra. Czyli mamy 79, 83. Przybliżymy i sprawdzamy. 2 jest, 11 jest, 33 <clears throat> nie ma, 36 jest, <clears throat> 52 jest. O, czwóreczka, proszę bardzo. Razy 5, o! Mnożnik razy 5, czwóreczka razy 5 to będzie 18 zł. Ile to będzie? 50, 90 zł. <clears throat> No to już jestem na plusie. <clears throat> No to kasa od Mikołaja mogę sobie już drapać na luzie. 9 dyszek w pierwszym losowaniu. No super. Czwóreczka Holend, jeszcze nie weszła ta piątka, no by był 1000. No ale cóż, nie zawsze wchodzi. Następne losowanie. 2 jest, 11 nie ma, 33 nie ma, 36 jest i 52, ajej, nie ma. 81, czyli tak, 2 nie ma, 11 nie ma, 33 nie ma. Czyli już nic. 2 nie ma, 11 nie ma, 33 jest, 36 jest i 52, kurczę, nie ma. Mogłaby być 12 zł, nie 16 jakby weszło. No ale cóż. I ostatnie losowanie, 2 nie ma, 11 nie ma, 33 też nie ma, czyli tylko w tym pierwszym losowaniu czwóreczka. Kurczę, no szkoda, szkoda. Szkoda, że tutaj nie wpadła piąteczka razy 5 by był 1000. 33 zabrakło. No ale nic, dobrze jest i to. 90 zł. Także keno 9 dyszek, super.
No to lecimy z Mikołajem. Teraz już można sobie drapnąć na luzie. Z numerem 25 to lecimy. Co tu szuka? Aha, co tu szukamy? Twoich liczb i znajdź choinkę i wygraj przypisaną do niej. Szkoda, że nie mnożą. 5, 10, 20, 50, 100, 500. Dobra. No to lecimy, nie ma co przedłużać. Ważne, że keno już dało plus, także 4 dyszki już jestem na plusie. Czy coś dodrapiemy do tego plusa, czy nie dodrapiemy, się okaże. 25, 9, 14, 4. O, jest choineczka. Super. Jest choineczka. Jedziemy dalej. 30 nie ma, 18 nie ma, 27 też nie ma, 33 nie ma i 21. Pa pod choinką, piąta pewno. Tak, jakby inaczej. Ale już jest 5. Ale już jest piątal dodatkowy znowu. To teraz z numerem 28 lecimy dalej. 35. Dzisiaj słoneczko ładnie wyszło, tylko strasznie wieje. No i teraz spojrzałem i nic nie widzę. 26, 16, 31, 19, 15, 29, 34, 25, 32 i 7. Pustaczek. Dobra. Następny lecimy 33 numer i mamy 2, 22, 29, 3. A mamy 18, 4, 1, 19. O, jest 22, czyli następna wygrana. 11, 27, 32, 35 i 30. Czyli mamy 22. Jakby inaczej, tylko zwrocik. Tak jest, E. Także druga wygrana. To już jesteśmy 50 do przodu. To jedziemy następną, numer 18, 11 i 28.
14, 17, 18, 12, 13, ale trolują, 8, 3, 21, 30, 1 i 29. No tak. HO przegrana. Zostały ostatnie dwie z numerem 13. Ostatnio trzynastki są szczęśliwe. Zobaczymy dzisiaj. 13, ale nie mamy trzynastki. 4, 23, 12, 15, 6, 29, 9, 19 i 3. Puk. Czyli przegrana, przegrana. I ostatnia z numerem 21. Mamy 13, 11, 29 i 30. To lecimy. 2, 26, 18, 12, po środku 16, 4, 31, 27, 9 i 35. Hu, hu, hu. Można sobie powiedzieć ho, ho, ho. Klęska żywiołowa w tych. Dobrze. Czyli czas na podsumowanie. Na premierę wydane 30 zł. Wygrane dwa razy po 5. Tu 5 zł. Choinka się trafiła, także już wiem, jak wygląda. Czyli 5, 10 zł na 30, 20 do tyłu. Z tym, że keno dało 90 zł. Czyli mam stówkę razem z tym, 50 wydane, 100 wygrane, 5 dyszek do przodu. Jest dobrze, ho, ho, ho. No to jeszcze dzisiaj sobie puszczę chyba wieczorem keno, jeszcze raz piąteczkę na 5 losowań. Jutro do pracy, także dzisiaj sobie puszczę wieczorem. No nic, życzę wszystkim dużych wygranych. Kasy od Mikołaja nie dostałem, troszkę 10 zł to takie na waciki. Mikołaj mi kasy nie dał za dużo. Obrobił mnie jeszcze z tej kasy, także dobrze, że te keno się w ogóle spisało. Szkoda tej, że nie weszła ta piąteczka, by było tysiaczek, a tak jest 90, ale i tak dobrze, 50 do przodu.
Także trzymajcie się, życzę miłego dnia. Pozdrawiam i grajcie i wygrywajcie jak największe kwoty. Trzymajcie się, do następnego i cześć!